O, jejku, ja zaśpię do szkoły zaraz. Przecież trzeba zaraz iść do szkoły. Książeczka jedna, dobra, mam nadzieję, że żadnej nie będzie kartkóweczki, ale sprawdzę, czy coś dzisiaj było zadane. Coś mi się chyba wydaje, że nie. O, co to za jakieś wiewiórki, czy co to mi się wyświetla? Dobra, sprawdzam. Dobra, chyba nic takiego nie będzie. No dobra, no to jedna książka jest, druga książka też jest i jeszcze trzecia książka. Dobra, wszystko mamy. Jeszcze jakieś tam pieniążki może, w razie czego na stołówkę czy coś. Okej, jestem ready. Ej, ty siostra, wstawaj! Miałaś mi śniadanie zrobić. To jest, słuchajcie, moja starsza siostra, która uważa się za mądrzejszą siostrę i ona też chodzi na... No co mi skaczesz? Masz wstawać i robić mi śniadanie, a nie... Jeszcze wcześnie, wcale nie wcześnie, trzeba już iść do szkoły. Ona, słuchajcie, też chodzi do szkoły tej samej co ja, ale chodzi do wyższej klasy. No dobra, trzeba coś zrobić do śniadania. Nie chce mi się robić żadnego śniadania. Ja tutaj sobie zjem... O, pizzę! Miam, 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 pizzę, pizzę. Uwielbiam pizzę. Kto uwielbia pizzę tak jak ja? Ale wiecie, co bym sobie jeszcze zjadła? Może bym sobie zjadła chipsy. Tak, zjem chipsy. O, chipsy. A co ty masz na twarzy? O co ci chodzi? Nos mam i oczy pewnie na twarzy. Ale dobre, ale dobre. Mniam, mniam. Nie powinnam takich rzeczy jeść na śniadanie, ale to jest najlepsze, nie ma mamy. Co ja mam na twarzy? O, fu. Ble, co to jest? To jest najgorsze. Co to ma być? Pryszcze? Chyba tak. Dlaczego one mi wyskoczyły? Przecież wczoraj ich jeszcze nie miałam. Co ja mam zrobić? Przecież ja zaraz mam iść do szkoły. Jak to oni zobaczą, to mnie po prostu wyśmieją ci ludzie. Co ja mam zrobić, żeby to szybko usunąć? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Siostra, powiedz mi, ty jesteś starsza i mądrzejsza. Zaraz muszę iść do szkoły, ale nie mogę tak iść do szkoły. Przecież to tragedia, oni wszyscy się będą ze mnie śmiać. Spokojnie, nie będą się śmiać. No dobra, oby, słuchajcie, ale ja muszę już iść. Dam ci maść później. O, dobra, dobra, to dzięki, to dzięki, bo muszę kupić. Dobrze, dobrze, to słuchajcie, ona mnie na pewno odwiedzi w szkole i da mi tą maść, więc ja czym prędzej się po prostu nią posmaruję, a ja teraz lecę do szkoły, bo chyba już czas najwyższy. Dobra, plecak jest, miłego dnia w szkole. No to pa, no to pa, a ja idę, a ja idę. Kto mi tu stoi pod drzwiami? O! Przyszła Zuzia po mnie do szkoły. No dobra, to lecimy do szkoły, słuchajcie, bo już zaraz będę spóźniona. Szybko, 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 szybko. Jest 7 rano prawie, jest 7 rano. Za chwilkę zaczynamy zajęcia. Lecę, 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 szybko, szybko do szkoły. Mam nadzieję, że nie będą się ze mnie śmiać. Będzie tam też moja przyjaciółka, więc ona jest fajna. Na pewno ona się nie będzie ze mnie śmiała. Jak ona się nie będzie śmiała, to i nikt się nie będzie śmiał. Co to?
Co to tu się wydarzyło? Dlaczego ktoś przyjechał tym autem do szkoły? To ja nie wiem. <gasps> Ojeju, dzisiaj są chyba wszyscy w klasie. No najgorzej. O, dziewczyny, to ta brzydula. Haha, ale brzydalce za pryszcze na twarzy. Haha, jak ona wygląda. O, no to pięknie. Ja ledwo co tu weszłam, nawet jeszcze miejsca sobie nie zajęłam, a słuchajcie, oni mnie już wyzywają. Dlaczego oni tacy są? Haha, jak ona wygląda z tymi pryszczami, jakie ma pryszcze. I to moja przyjaciółka mnie tak nazywa? Więcej nie będziesz moją przyjaciółką. Już się nie nadajesz na moją przyjaciółkę. Daję na włosy slime, ona mi daje jakiegoś slajma na włosy. Jezus, jaka siara. No jesteś brzydka, ha, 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 brzydula. Zobaczcie, jak mnie oni otoczyli. Zobaczcie, oni się ze mnie naśmiewają, jeszcze się nade mną już znęcają, bo jakieś slajmy mi dają na głowę. Gdzie jest nauczyciel? Gdzie jest nauczyciel w tej klasie? Halo, Bella. <gasps> Jest moja siostra, przyszła jest moja siostra. Co się stało? Co, przyniosłaś mi maść, czy o co chodzi? Mam? Mam maść na pryszcze. Jest, mam maść na pryszcze. Może ona zdziała cuda i słuchajcie, jak się posmaruje, to szybko one znikną. Dobra, dobra, ale nie musisz się tak drzeć, żeby wszyscy usłyszeli. Nikt cię nie lubi, ha, ha, ha. Jej siostra musi dać jej maść. No bardzo śmieszne, bardzo śmieszne. Wyjdź tu, idę, idę, bo oni się ze mnie śmieją przez ciebie, bo się tak drzesz głośno. O, dzięki. Kurde, one przylazły za mną. Dobra, dzięki. Nie musicie za mną już wychodzić. Idę do łazienki szybko się posmarować tą maścią, może będzie spokój, więc może mi to szybko zniknie. Idę tu. Dobra, uwaga. Posmaruję się. Smaru, smaru, smaru. Dobra, dobra, uwaga. Może będzie git. No dobra, słyszałam chyba dzwonek, więc do klasy już nie wrócę, ale teraz muszę iść na stołówkę, bo jednak jest czas jakiegoś jedzenia, więc mam troszkę pieniążków, więc o, dziewczyny, więc pójdę sobie coś zjeść. Co by tutaj zjeść? No oczywiście, że chipsiki, zjem jeszcze pizzę i jeszcze popiję kolką. No dobra, woda, a po co komu woda? Banany też po co? Dobra, więc tutaj sobie zapłacę. Okej. No i teraz mogę sobie siadać i będę jadła. To wcale nie jest miłe, jak ciągle mnie tak wyzywają. Muszę się pozbyć tych pryszczy. Nasmaruję się jeszcze. Jeszcze, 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 jeszcze. Więcej się nasmaruję, to na pewno zadziała. Ale jestem trochę głodna, więc sobie zjem chipsików. Dobra, ale jeszcze jeden kawałek pizzy. I wszystko popiję kolą.
Okej, no i to było pyszne. Dobra, to nie wiem, czy my mamy jeszcze jakąś dzisiaj lekcję, czy co, bo miały być odwołane niby. A co oni tam siedzą? Oni mnie tu, słuchajcie, narysowali, oni się ze mnie śmieją. Oni mnie rysują na tych sztalugach, oni są chamscy strasznie. To nie jest zabawne, że mam pryszcze, tak się po prostu wydarzyło. Ale jak się dowiem, dlaczego tak się wydarzyło, to na pewno to naprawię. To wcale nie jest miłe. Wszystkich was zapamiętam. To jest bardzo przykre, nie wolno robić tak komuś, bo naprawdę może to być bardzo, bardzo smutne. A ja teraz nie mam ochoty w ogóle siedzieć w tej szkole i uciekam do domu. Nie będę więcej chodziła do tej szkoły, póki mam te pryszcze. Ja nie wiem, liczę na to, że moja siostra coś mi powie, bo w końcu jest niby mądrzejsza, jak ona to zawsze mówi, i ona mi musi dać jakieś dobre rady, bo ja mam dosyć tych pryszczy. Nie będę chodziła do tej szkoły. Mam nadzieję, że jak się obudzę, to one od razu znikną. Zamykam drzwi, nawet nikt tu nie wchodzi. O, ona sobie tu leży. Najlepsze. Ja idę tutaj. Wróciłaś? Tak, wróciłam. Wróciłam, bo się ze mnie naśmiewają. Co się stało? No, naśmiewają się ze mnie. Dlaczego płaczesz? Bo się ze mnie naśmiewają. Co ja mam zrobić? Przecież to nie moja wina, że te pryszcze mi wyskoczyły tak nagle z dnia na dzień. I jeszcze ten jeden na środku twarzy prawie taki ohydny. Co ja mam zrobić? On jest z tych pryszczy? Tak, z tych pryszczy. Co ja mam zrobić? Jak mam się ich pozbyć? Znasz jakieś sposoby? Też kiedyś pewnie miałaś pryszcze. Co ja robię źle? Jak chcesz, mogę dać ci jakieś rady. Tak, tak. Daj mi rady. Jest mi tak przykro, oni się tak ze mnie śmiali, ja nie chcę ich. A może pójdę spać? O, zgaszę światło, pójdę spać i obudzę się i już ich nie będzie, co? No to pewnie tak nie działa. No to na pewno ogranicz fast foody. Jak? To wina fast foodów? Na pewno nie. Myj częściej ręce. I zacznij ćwiczyć. A co ma piernik do wiatraka? Bez sensu, ona zawsze taka mądralińska jest, to ja mam nadal pryszczy. Co z tego, że ona takie rzeczy gada. Jak chcesz, możemy już zacząć i iść na siłownię. No dobra, no to może to jest dobry pomysł w sumie. Jak pójdziesz ze mną, to pewnie. To chodźmy, tylko pójdę do łazienki, się ogarnę, bo nie mogę być taką beksą.
12 seconds later.
To chodź, autem pojedziemy. No dobra, no to lecimy autem. U, ale bryka. Dobra, okej, to jedziemy auciskiem. Słuchajcie, jedziemy na siłownię. Mam nadzieję, że będzie git. Chciałabym być taka uśmiechnięta jak moja siostra, ale na razie nie mam do tego powodów. Więc dobra, jedziemy na siłownię i mam nadzieję, że poćwiczę. Później umyję ręce i nie zjem dzisiaj chipsów i one znikną jutro rano.
Mam nadzieję, że tak, ale dobra, jeszcze muszę się posmarować maścią. Smaru, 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 tego jednego najwięcej. Dobra, okej, nasmarowało się. Dobra, jedziemy w takim razie na siłownię. Mam nadzieję, że tam nikogo nie zastanę z mojej szkoły, bo to byłoby jeszcze najgorsze. O! Kurczę, jakiś wypadek był. Co się tu wydarzyło? Dobra, okej, zaparkujemy. Okej, siostra, słuchajcie, niedawno zdobyła prawo jazdy, nie wiem jak, chyba w chipsach. Ale no dobra, ludzie, lepiej odsuńcie się, bo ona zaraz wjedzie tym autem do tej siłowni i będzie po was. O, nareszcie. Ojejku, dobra, ja lepiej wysiadam, bo ona naprawdę w chipsach zdobyła te prawo jazdy. To lecimy na co? Lecimy na siłownię. Co to są za ludzie? Nie mam pojęcia, co tam się dzieje, siostra, ty wiesz? Ale dobra, ja idę na tą siłownię, mnie to nie dotyczy. Idziemy zobaczyć pokaz? Ale ja mam pryszcze. Ja się nie nadaję. Wygląda na ciekawy. No dobra, dobra, to najpierw poćwicz tu trochę. No i co mi to da? Czy to coś zmieni, że ja znikną mi te pryszcze? Na pewno nie. No dobra, ale chwilkę tylko pobiegam. Wezmę coś stąd. Dobra, możemy iść w takim razie. Spoko, kilka dni i strony się odwrócą. No dobra, jak tak mówisz? Trochę mi lepiej, jak ta siostra tak mówi. Ale no dobra, brzydula próbuje być piękna. Ale śmieszne, ale śmieszne. Już nie musisz być taka wredna. Pamiętaj, byłaś kiedyś moją przyjaciółką, ale już więcej nią nie będziesz. A o co tu chodzi? Jestem agentką. Morelia, agencja mody. A, to tu jakieś modelki są. Witamy. Zobaczcie, patrzcie na to, tutaj są jakieś modelki, chodzą po wybiegu, pokazują stroje jakieś modne, hity tego sezonu. A tutaj siedzą projektanci na właśnie tych siedzonkach. Zobaczcie, jakie te modelki są piękne. Spójrzcie na tą panią z agencji mody. Ja muszę jeszcze jednak trochę poćwiczyć. Nawet niech ta brzydula nie podchodzi do nas. Przestań mnie w końcu wyzywać! Patrzcie, jacy oni są eleganccy. Tam jest pan ochroniarz, a tutaj siedzą właśnie ci projektanci. Jakie ona ma futerko i kapelusze. No piękne. Cześć, chodź ze mną. Ja? Ja mam iść? Zaufaj mi. Ale że ja?
Ty! One jakieś są tam zdziwione. Ale jak to ja? Ale przecież, ale co pani chce? Co pani chce ode mnie? Przecież ja nie jestem modelką. One tu wszystkie inne są modelkami, ale na pewno nie ja. Opowiem ci na zapleczu. To jest pani z agencji mody. Jeśli ona chce ze mnie zrobić modelkę, to byłoby piękne. Jak można wziąć taką brzydulę? Ja jestem piękniejsza od niej. Chodź za mną. To wcale nie jest miłe. I specjalnie wam na złość tam pójdę. Siostra, wrócę później do domu. Czekaj na mnie. Albo nie czekaj. Jak chcesz, ale ja muszę iść z tą panią. Tam, bo ona ze mnie zrobi modelkę. Jak wrócę, to mnie normalnie nie poznasz. Więc to pa, do później. Dobra, idę tutaj, słuchajcie, na tył. I ona będzie ze mnie robiła jakąś modelkę, czy co? Zobaczcie, jakie mam te pryszcze. Co ja mam z tym zrobić? Nadajesz się na modelkę. <gasps> Naprawdę? Ja? Ale ja mam pryszcze. A tak w ogóle jak masz na imię? Bella. Ta jak są wkurzone. Ona nigdy nie będzie piękna. No to co, Bello? No to dobra, patrzcie, jak ta pani wygląda. Jakie usta, brwi zrobione. Obiecam ci zmianę. Patrzcie, jaki szykowny kapelusz i sukienka. Mi zmianę? No dobrze. To zaczynajmy. Nowy makijaż, włosy. O, jak ja będę wyglądać? Jak one? Będę miała takie piękne włosy jak one? Okej, w ogóle glow up. Będę miała glow up. Widzowie, nie dowierzam. Zgoda? Zgoda. Okej, tu jedna pani, już jej prawa ręka chyba mi zmienia włosy, a ta jedna mi już tutaj będzie robiła glow up. Nie mogę się doczekać. Jesteście ciekawi? Odwiedzę cię później i coś ci dam. Jakie mam włosy! Jakie piękne włosy! Teraz make-up. Co? Chyba się coś pomyliło. To chyba za mocny makijaż brwi. Zmieniajcie mi to szybko. Co to są za usta? To jakaś pomyłka. Ojej, ale te pryszcze nadal przeszkadzają. Zamalować? No dobra. Już lepiej. Nie mam już tych pryszczy. To ja już nie potrzebuję nawet tego leku. Wyrzucam go. Jeszcze tylko jakieś ciuszki nowe i jestem gotowa. Będę też modelką. Ale mam piękną suknię. Zobaczcie. Zobaczcie teraz na mnie. Spójrzcie, jak ja wyglądam. Widownia się zakocha, mówię ci. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Nowa fryzura, nowy kolor włosów i make-up, full make-up i taki piękny strój. No nie mogę się doczekać, aż zobaczy mnie siostra. Ale faktycznie zrobiłam glow up, co nie? Wow, ale piękna, wow, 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 wow.
Wow, ale piękna, ale ona jest śliczna. Jak wszyscy mnie kochają, wszyscy mówią, że jestem piękna i w ogóle wow. Więc muszę pokazać mojej siostrze, jak ja wyglądam.
20 minutes later.
Siostra! O, kim ty jesteś? He? Jak to kim? Bella? No oczywiście! Zobacz! Zrobiłam glow up! To jestem ja! Patrz, jaka fajna kiecka, ale zobacz na moją twarz! Nie mam pryszczy! Zobacz, jaki make-up! M? Kropki? O co ci chodzi? No zobacz, jaka jestem piękna, patrz! Zrobiłam glow up! Nic mi się nie stało! To jest glow up, czyli taka piękna zmiana. Zobacz, jak wyglądam. Podoba ci się mój make-up? Co powiesz na to? Zobacz, już się nikt ze mnie nie nabija. Mówią, że jestem piękna, wow. Wszyscy byli zachwyceni, jak wyszłam na ten właśnie wybieg dla modelek. Dobra, będę szczera. Oho, to nie jest ładne. Jak nie jest ładne? Ty się na ładnym nie znasz. No jak, a co, niby wcześniej z pryszczami byłam piękna? Na pewno nie. Siostra, co ty gadasz? Chyba ja nie wiem, to ci nie pasuje. Wyglądasz sztucznie. No jak? Jak sztucznie? Oj, tam trochę mi oczy mocniej pomalowali i usta jakieś takie mam wielkie. W sumie brwi też mocno namalowane. Czyli nie tak jak zwykle. No ale siostra, no to jest glow up. W końcu nikt się ze mnie nie śmieje. Kto ci to zrobił? No w agencji. I nikt się teraz ze mnie nie śmieje. To jest najważniejsze. Juhu. Także może sobie porobię teraz fotki. Może sobie zrobię dużo fotek na Insta w sumie, bo tak pięknie wyglądam. O, uwaga. Dobra. Cyk i cyk. I cyk. Zobacz, tu są wszyscy moi fani za oknem. Wszyscy moi fani. Ech, co ech? O co ci chodzi? Jesteś zazdrosna. Też byś chciała tak wyglądać? Czy co? Zdejmij to lepiej. Dlaczego? Zobacz, mam tutaj wielbiciela nawet. Jeden się chyba we mnie zakochał.
<laughs> Yeah, boy.
O, ja nie mogę. Ci przyjaciele nie są ciebie warci. Czemu tak mówisz? Oni mnie teraz lubią. Zobacz, nawet czekają chyba, żebym wyszła. Gdyby naprawdę cię lubili, to by cię lubili taką, jaką jesteś. Siostra, no wiesz, a nie w sukience, lokowanych włosach i makijażu. Ale ta siostra zawsze jak coś powie. Teraz muszę wszystko przemyśleć. Idę do siebie, słuchajcie. Idę do siebie, idę do łazienki, tam się zamknę i będę w spokoju tu siedziała.
Wiecie co? Może i moja siostra ma rację. No bo w sumie wcześniej to ci ludzie się ze mnie śmiali, bo miałam te pryszcze, ale tak czasem jest, że po prostu wyskakują nam pryszcze. Jedni mają ich więcej, drudzy mają mniej, a niektórzy no nie mają prawie w ogóle. No ale taka jest nasza natura i to jest super, piękne, że każdy z nas jest inny. Więc w sumie ja nie potrzebuję tego wszystkiego kryć za tym sztucznym makijażem. Przecież ja nigdy się tak nie maluję mocno i te usta jakieś takie za duże i te brwi jakieś takie mega mocne. Ja nigdy tak nie robię. A ta fryzura, no jest piękna, ale to mogę się tak po prostu uczesać czasem po prostu ładniej. A ta sukienka, ja tak nie chodzę na co dzień, to bardziej na jakieś okazje, więc wiecie co, chyba moja siostra ma rację. Jak ktoś chce się ze mną przyjaźnić i ktoś mnie lubi, to niech mnie lubi taką, jaką jestem. A chyba jestem spoko osobą, a nie za to, że mam taką piękną, srebrną kieckę z takim naszyjnikiem drogim na szyi i takim make-upem i fryzurą i chodziłam po wybiegu. Takich fałszywych przyjaciół to ja nie chcę. Dlatego chyba to wszystko pozmywam.
A few moments later.
Okej, włosy rozpuszczone, make-up też już zmazany, jeszcze tylko trzeba się przebrać. No dobra, ubrałam się. I jak siostra? Ładnie teraz wyglądam? Co powiesz teraz? Mi się podoba bardzo. No i to jest Bella. Dziękuję. Opłacało się odstawić fast foody i wziąć maść, bo pryszcze zniknęły. A wy pamiętajcie, że prawdziwi przyjaciele zostaną z wami niezależnie, czy macie pryszcze, czy ich nie macie, bo będą was lubić takimi, jakimi jesteście. A ja się z wami dzisiaj żegnam. Pa, pa!